Hej, z tej strony onlytrueanfoman, witam Was na filmie z losowania nagrody. Przejdźmy więc do filmu. Film nagrywałem w Cam Studio i tam będzie wszystko jasne, o co kaman. Ok, już jesteśmy. Jak widzimy, jesteśmy na stronie głównej mojego kanału. Zaznaczam liczbę subskrybentów, ponieważ ona posłuży nam do losowania. Przechodzimy do arkusza kalkulacyjnego. Tutaj mamy wklejoną wielokrotnie listę osób biorących udział w losowaniu. Okazało się, że to jest 21 osób. Jest to wklejone tam do 600 którejś pozycji. Liczbę subskrybentów wklejamy tutaj w komórkę A528. Zwycięzcą jest Homman 7. Gratuluję. Odezwę się do Ciebie prywatnym kanałem. Pozdrawiam Was. Hej!